Teraz.
Dawaj.
Nie, ty masz do mnie przyjść i powiedzieć, głupi kamerzysto, chodź tu.
Chodź ty głupi kamerzysta.
Co?
Nagrywaj, nagrywaj. Nagrywasz?
Nagrywam.
Dobra, chodźmy.
Co się dzieje?
No to się...
Ty pachołku, zaczekaj. Ach, był se kartofel. O kurde.
O kurde, pan Żabson.
Stary, ty się nie dusisz? Dobrze, widzowie, tak.
No ale tu nic nie ma. Patrz, tam jest pan żaba. I szafki. I gówno.
<laughs> Dobra, biegniemy.
Ej, a może to on? Ej, a może to on tak?
Nie! Biegnie. Tu agent z Rosji. <laughs> Widzowie, on mnie bije. Subskrybujcie Rekrapa.